Cześć, z tej Krzysiek. Jestem z Nowogrodu. Przedstawiam Wam Merida Road Race 886, rocznik 2009. Rower ma 11 lat. Przejechałem na niej ponad 20 tysięcy kilometrów. Co mogę powiedzieć? Rama cała aluminiowa. W tej chwili już jest drugi komplet Q. Model Shimano Mocne, solidne koła w przystępnej cenie. Takie miało taki miał być. Miałoby po prostu wytrzymać wa moją wagę około 90 kg. Także po spisują się idealnie, nigdy nie były prostowane. Naprawdę świetne koła. W tej chwili na oponach Continental Grand Sport Race o grubości 25 mm. Wspominałem, że jest rower jest cały aluminiowy, łącznie z widelcem Może zacznę od początku co w nim wymieniłem Na początku był właśnie mechanizm korbowy ten pierwszy oryginalny po prostu giął się pod wpływem mocnego nacisku na pedały Także chyba po pierwszy, po dwóch miesiącach wymieniłem mechanizm korbowy na Shimano 105 FC 5600 Rozmiar blatu 53, 39 mniejszy blat. Z tyłu jest ośmiorzędowa kaseta SRAM PG 850, łańcuch Konex. No ale to są takie rzeczy, które się zużywa i, i na bieżąco wymienia. Hamulce oryginalne, jakie były w tym modelu, to samo klamko manetki, tylna przerzutka Sora. Oczywiście przy wienie korby yy, były wymienione też pedały na SPD na butów szosowych, koszykie, lid, wymieniona sztyca, jakiś lżejszy model Bob Light, chyba coś takiego. E, mostek też wymieniony na lżejszy, e, siodełko to już któreś z kolei, po prostu testuję, wymieniam, no tak na razie ja się idealnie. Najdłuższy dystans przechany tym rowerze to 140 km. Brałem udział w kilku wyścigach szosowych. No, tutaj to już myślę, że bardziej um, siła nóg niż, niż sprzęt, bo tu jeśli chodzi o sprzętowo, wszystko chodziło idealnie. Nigdy ten rower mnie nie zawiódł. Jeździłem nim w górach. Yy, także naprawdę wszystko. Tak do tej pory chodzi idealnie. Co mogę powiedzieć? No on, to jest rozmiar LK. Mój wzrost to 1,87 m. Przy tym osprzęcie jego waga to jest ponad 10,5 kg. Myślę, że przy tym cięższym siodełku może być tak 10 kg 600. Ale tak w tych granicach poniżej 11 yy, się mieści. Przeważnie służywane do treningów, yy, bo yy, jeśli chodzi o zawody, to głównie mordone MTB Także szosa zawsze mi służyła właśnie do te, treningowo. A poza tym, wszystko jakby na ten, na ten wiek 11 lat, rower niezniszczalny. Także nawet, nawet nie, nie myślę o zmianie na, na inną szosę, bo naprawdę ta spisuje się świetnie rozmiarowo, naprawdę rower jest jakby szyty na miarę, mimo że to jest to taki najtańszy model z tej serii, z tego rocznika. Bo już wiem, że chyba nowszy, nowszy rocznik miał widelec już karbonowy, a tutaj, jak wspominałem, wszystko jest aluminium. Naprawdę świetny rower. Także dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Cześć.